No dobra, zacznij odcinek.
Witam w kolejnym odcinku. Witam z powrotem w kopalni.
Yo, ja też witam. Auć.
No i co?
Ja, kurwa, zombiak.
Lecimy dalej.
S. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Bo kto śpi, ten nie leci, czy coś. Powiedz mi lepiej, gdzie są diaksy, ziomek.
To prawda. Ja wznowiłem tutaj nam zegar. Bo wiadomo, która godzina jest.
Bomba. Ile już mamy na zegarze?
Godzina osiemnaście.
Okej.
Pamiętaj, że straciliśmy pół godziny rana na początku.
Okay. To, to nie jest moja wina. Tylko gry.
<laughs> Tak, tak. No to był dobry run, dużo diaksów już było.
Kurwa. Moja wina, że zrespiłem się w ścianie, jak weszłem do łódki. Giera zbugowana, totalnie. Dobra, znalazłem jeziorko lawy, ale nie wygląda, jakby to były diaksy. Ile zbieramy diaksów w ogóle? Można już, kurczę...
No trzeba tak na dwie zbrojki, no. Bo inaczej, ja bym się wykoks...
Całe? Aż tak?
A, no wykoksować się do tego endu, no.
Gość.
Czy tam no.
No dobra.
Do netheru to jeszcze powiedzmy można iść w żelaznej i się nic nie stanie.
No ale będzie, kurwa, nic nie ma. Tam, tam gościu smok tylko cię strzela. No to wystarczy dodżować.
To co, to tylko diaksy na...
I guess.
Nie wiem, siekierkę, bo chyba z siekierki lepiej bić smoka. Czy jesteśmy spoceni i łóżka robimy?
Mówisz? Nie robimy łóżek. Frajerzy robią łóżka.
Dokładnie. No to siekierka, I guess, i klata chociaż, i spodnie, no. Chociaż hełm też jest O P, bo hełm kurwa na szkielety jebane.
Przecież nie ma szkieletów, kurwa, w tym będzie.
No ta, no ale są... Są po prostu.
Mini zombiak. Tylko nie wiem gdzie. Ale gdzieś mi tu warczy.
<laughs> A mini zombiak to najgorszy ender runów wszystkich.
Bo jeszcze z mieczem jakby się zrespił. O panie.
O chuj.
No nie wiem, gościu, kurwa. To ten cave to on się fiuta. Sześć diaksów było i dalej się nie da iść. Auć.
No, czasy, gdzie się strip minowało, były ciekawsze. Nie tym razem.
A zajebałem szkieleta. Kurwa, na hardkorze zawsze były takie dziwne serduszka? Nigdy nie grałem, ale no.
Były.
To ma ci przypominać, że kurwa wyjebiesz się, to G G.
To masz deda.
<laughs>
<laughs> Nie no, już nie da się tego przegrać, nie ma opcji. W sumie nawet możemy już enchant jakiś postawić useless, bo mamy sześć diaksów, nie? Ja się no nie mówię, że fajnie.
No ja mam szósty level totalny.
Ja mam jedenasty.
No. No takie potężne enchanty będą.
Gościu, ja tu... No chociaż prot jakiś by wpadł, nie?
Padnie mm, twoja stara trzy na pewno.
Nie mów tak, bo to nie, nie miło z swojej strony.
Oczywiście pozdrawiamy mamę Cichego, nie?
Pozdro dla mama. Zaraz mi się kilof rozdupcy.
Mi też.
Tak za pięć. Znalazłem żyłę, kurwa, tafu. Jest ciężko. Bo wiesz, bo... <laughs>
Tak, wiem.
hmm, mogłeś zrobić, kurwa, chociaż takie ha! Czy coś. No effort w ogóle. No i się rozjebał kilof. Eee, dobra.
Ten żart pozostawiam dla widzów.
No okej. Widzowie na pewno się zaśmieli, oni nie są tak jak ty. Ktoś na pewno zrobił takie hi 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 ha ha ha. Ty, ja mogę zrobić diaksowy kilof, ale jestem genialny. Nie muszę przepalać żelaza. Ale i tak przepalę, bo why not.
Czekaj, kurwa, jak się stąd wychodziło?
No ja jeszcze kopię, może znajdę jeszcze jakieś diaksy. W sensie fajnie by było trafić na jakiegoś cave'ika, no ale... I don't know. Eee, o kurwa. Cały wungiel zaraz by mi zjadło, a potrzebuję pochodni, potrzebuję świeczek. Eee, bzi, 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 bzi. Jezu, jak grzeje, jak się dupa poci, Boże święty, kiedy przestanie już być tak ciepło? Już było tak fajnie, dwadzieścia stopni. Mogłoby być tak zawsze. To kurwa musiało dojebać jeszcze na koniec sierpnia.
To prawda.
Się ktoś na pewno lubi, ale to ja nie jestem ktoś, jak to mówi ktoś. O, Trial Chambersy kolejne znalazłem. Jest tu jakiś lód? Czy trzeba zabić? Chyba trzeba zabić ziutu. Ale ja nie wiem, czy ja chcę. Kurwa, i za... Nie no, tutaj... A, iść czy nie iść? Kurwa, może chodź do mnie, zrobimy Trial Chambersa.
No nie, nie. Po smoku, po smoku.
No ale... No dobra.
Z tego i tak nic nie dropi.
A jakby nam maczuga dropła, to byśmy zabili Wardena na hita i byłby minus jeden.
No ale dobra, mamy już drugi, więc powiedzmy.
Dobrze.
Chyba że to ten sam, ale no nie wiem. Diaksy! No i widzisz, kurwa, to jest jak ten mem z kopaniem dosłownie. Przestań kopać, nie znajdziesz diaksów. Ile diaksów? Ja pierdolę.
Trzy?
No, gościu, mam jedenaście diaksów. Czyli na klatę i siekierkę ewentualnie.
Uhuhu. No to na jedno ma trzeba ze dwie zrobić.
No wiem, już szukam przecież. Strip mining jedna kopę, strip mining... Nie no dobra, kopanie po Lush Cave jest O P, ale no. Trzeba znaleźć Lush Cave'a. To nie jest takie kurwa hop siup.
<laughs> No był znaleziony.
<laughs> To nie moja wina, że zrespiłem się w skale, już mówiłem to po raz siódmy, po raz dziewiąty i po raz kurwa siedemdziesiąty czwarty.
Mógłbyś to nawet sto razy mówić i tak to nie zmienia faktu, że <sighs> no wyjebałeś.
No bo giera unlucky. O, cave w końcu.
A, nie, no dobra, to, to chill.
No widzisz. Czekaj, bo tu mi gravel spadnie na łeb, tu jest jakaś woda.
To trzy.
Tu są te trial chambersy, co były wcześniej.
Szkielet. Kurwa, no jak się wychodzi z tej...
Kolejne diaksy.
No Jezu, chce se człowiek wyjść z cave'a, a tam jest siedemset szkieletów i creeperów. No będzie mnie bił.
O nie, a nie jednak nie diaks.
Zaraz umrę, kurwa.
Ty to niedobrze, bo ja bym się wtedy zdenerwował, zrobił takie grrr. Wiesz co by było fajne, jakbym trochę węgla znalazł, bo już pochodnie mi się kurwa kończą. Daj mi z kre-, kreatywa, daj trochę pochodni, co? No please.
Dam ci siedemnaście pochodni, jak przyjdziesz i mnie uratujesz.
<laughs> Nie ma opcji.
Bo mi totalnie się kilof skończył, a jestem zamurowany w koblu, żeby szkielet mnie nie rozjadł.
Ja tu kopię, gościu. A masz kurwa patyki chociaż?
Nie mam drewna, nic nie mam.
No jak ty poszedłeś do cave'a bez drewna, ziomek? To tak jakby pójść do McDonalda bez pieniędzy.
Help! Help me! <laughs>
No. Kop z łapki, ziomek.
Kopię. Zajdzie się w
Nie śpiesz się. Widzowie będą mieli ciekawe kurwa rzeczy do oglądania, to na pewno. Czemu tu nie ma diaksów? Te diaksy na pewno są tu w lawie zakopane, ale nie będę wpadał do lawy, bo to trochę cringe. No i co kurwa? Wiedziałem, żeby się rozejrzeć, na suficie są. G G. Ty, ale ja muszę jakoś wrócić tak jak ja przyszedłem, bo ja tam żelazo przetapiałem jeszcze.
Eee, pochodnia? Jest. Diaksy są tu. Jeden diaks. Ja mam diamenty, diamenty mam.
Kurwa, ale czemu się zombole nie mogą zrespić, tylko szkielety się muszą kurwa zrespić?
Gramy na hardkorze, a nie na cipko modzie. siedemnaście diaksów, na ile to starcza? Dwa armory po osiem i jed-, na łopatę, okej.
Łopatę, no to w sumie.
<laughs> Nie chciałbyś diamowej łopaty skraftować albo diamentowego hoła, żeby farmę poszerzyć.
O. Akurat ja lubię diaksowe itemy robić, w sensie te takie, co ludzie mówią, że tylko do tego trzeba mieć trochę diaksów, no.
Tu gdzieś...
Zje.
Gościu, never spend your diamonds on a hoe.
O. Nie, nie wiem, gościu, jak wyjść z cave'a. No nie da się wyjść z cave'a.
Do góry musisz kopać i uważać na lawę i gravel, żeby ci na łeb nie wpadły.
Nie mam kurwa czym kopać.
No to tu jest problem. O, ten. Żyłę Amertylstu znalazłem. No ale Amertylst to jest mm, niepotrzebny raczej.
A, a, a.
Amertylst. Kiedyś w Lidze Legend był, że ten, że Amertylstowy Z. Czy coś takiego, ale to było tyle lat temu, że oj, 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 dobra.
Kurwa, to jest żyła kopru. W sensie, że jest tak chuj rudy.
Myślałem, że żyła kurwa kobla.
O.
Skąd ja przyszedłem?
Hm.
Stąd? Chyba tak. No, potrzebuję jakieś bloki do budowania i jakimś magicznym cudem nie wpierdolić się do lawy. G G. A, stąd przyszedłem, to są Trial Chambersy. Okej, a gdzie, gdzie byłem wcześniej? Nie wiem, zgubiłem się w chuj. Chyba stąd. Nie. Zgubiłem się. Kurwa.
No wiesz.
Można łódką pływać w lawie? Tum, tu, tum, tum. Tu, tu, tum, tu, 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 rum, tum. Tum, tu, tum, tum. Skąd ja kurwa przyszedłem? Stąd? Nie. Ty, no bąbel, no nie rób se chu- jajec. A, No nie, nie wiem skąd przyszedłem. Kurwa. No to chuj, to będzie minus jedenaście żelaza mamy.
O! Światło. Światło widzę. Wyjście na powierzchnię.
My byliśmy na dwa tysiące siedemset, tak?
Coś takiego, no. czterysta, dwa tysiące.
Okej. Tu są diaksy? Może będą. Nie. Tu jest dripping lava. Oj. Trochę igram z ogniem, <laughs> bo wiesz, bo, bo lawa.
Nie igraj, kurwa, zo. Nie chcę powtarzać tego rana.
Przecież to pół godzinki, ziomek.
No kurwa, godzina już.
Co ty jebiesz? Max dwa odcinki.
No tak, no. Już trzeci odcinek tego rana, no.
Trzeci. Oj.
<laughs> Oj.
Spoko, I'm chilling, I'm chilling. Jeszcze jakieś diaksy bym znalazł, no. Bo co najwyżej, ty, ty znalazłeś jakieś, czy nie?
Nie, mi się kilo, kurwa, rozjebał, jak doszedłem do cave'a i tak.
A.
Mamy to, widzowie, mamy to.
To powiedziałbym, że, że trochę unlucky.
Idę do domu, kurwa.
Auć.
Masz łóżko?
Eee, nie, bo postawiłem w bazie. Musisz pobić się z mobami, możesz wykopać zasieki jeszcze większe.
Przepalę żelazo po prostu.
Albo możesz się kurwa wkopać do mnie i dać mi pochodnie, co?
Nie ma opcji.
Chyba tu już byłem. Oho! Ktoś coś chce.
Mhm. No.
No to ja będę zabawiał widzów, a ty rozmawiaj przez telefon. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Chilladept. Dzisiaj jesteśmy w kopalni, szukamy diamentów, co prawda z mojej perspektywy tego nie widzicie, aczkolwiek mm, możecie sobie wyobrazić, że kręcę się kurwa w kółko i nigdzie nie ma diaksów. O. Eee, mein God. No nie wiem, kurwa, nie ma gdzie iść tutaj, idę do, na górę czy coś.
O, o, tu jest przejście. G G. Nie, jednak nie ma przejścia. No ale kopię się i chuj. Eee, nie w tą stronę, bo mamy na dwa siedemset i coś. To gdzieś w tą stronę jeszcze trzeba się kopać. O, bz, bz, do mnie też piszą. Jezu Chryste, jak celebryta się czuje. Jak jest teraz po-, popularny celebryta? Sam muszę sobie odpowiedzieć na to pytanie, gdyż, gdyż kurwa, no nie odpowie mi tutaj kolega RemilSca, ale no. E, najpopularniejszy celebryta teraz. Minecraft Low. Na sto procent. Kurwa, jeszcze jakby ten portal, co mamy w tym, w bazie, to o, Dirt? No Dirt to nie znaczy, że się dokopałem do kurwa powierzchni, tylko że będę się wkurwiał i musiał go kopać. Ale przynajmniej się kopie szybciej niż Deep Slate. Eee, co my tu mamy? Co my tu mamy? Panie i panowie, otwarte losowanie. Kurwa. Ciemno jak w dupie, mały ekranik, mil, zero F P S-ów. O, wrócił.
Dobra, dobra, dobra.
Cześć. Jak jest teraz najpopularniejszy celebryta? Taki w Polsce.
No powiedziałbym, że mój stary.
Twojego starego to zna pięć osób na świecie.
Ale tyle wystarczy.
Żeby był zajebiście popularny? No nie powiedziałbym.
Na osiedlu tak.
No powiedzmy. Na jakiej wysokości jesteś?
Kurwa, ja w domku jestem na sześćdziesiąt cztery idealnie.
O, kanion. Eee, Camsplate. Mamy to.
Kurwa, to co zrobić? W sumie tylko spodnie mi brakuje.
Loda.
Jebane buty na...
<laughs>
Co?
Znalazł. A, strzelają do mnie. Ty jak stąd wyjść? Bo widzę, że ty tędy szedłeś chyba. Dobra, chuj. Ten zombiak na pewno mnie nie zajebie. Deszcz pada i chlapie, jak księżyc mocniej chrapie, czy coś takiego było.
Gdzie ty jesteś? No dobrze ci idzie.
No i idę przecież, kurwa, się nie rozerwę, nie? Ale wyszedłem tym samym wyjściem, co ty, kopiąc się jakoś losowo do góry, więc spoko.
O.
Nawet znalazłem twój most. O, siema. Kurwa, to w tym odcinku odpalamy portal do Netheru, ale szybko.
No.
Let's go.
A masz kurwa... <laughs> Ile? Nie, nie wiem, dobra.
A nie był w skrzynce?
Chodź się przespać, chodź się szybko przespać, kurwa, bo to jebie.
Kam... O. Ale monster, o.
<laughs> Zasieki.
<laughs> Jebane zasieki. S? Go the fuck to sleep, man. Ale już ciemno na dworku. Dobra, kurwa, to tak. Jem coś. Kurczak. Dobra, smaży się. To tak, lapisu mamy trochę. A co to robi? A, już wiem.
Oła. Zabawnie by było, jakbym umarł przez...
Na Poisonie da się umrzeć, czy nie? Na hardkorze.
Nie, pół serduszka. Ale nie wiem, przyszedłby zły pan i dobił.
Czyli standard. Upiększyłem trochę naszą bazę. Dobra, co ja tu mogę wpierdolić? Dirta. Bloki budownicze to sobie zostawię, bo why not? E, no, to wyjebie, bo się stakuje chujowo. O, tu mamy e, stolik. Mam cztery strzały, mam już całe pięć strzał, wow. Daj mi. <clears throat> Zajebałeś całym, kurwa, żarć.
Jak się kurwa ta shielda robiła?
No, zobacz co w tej książce.
Nikt w życiu tego nie kraftuje.
Używa książki? Ja powiem ci, że książka O P jest. To musisz ten, e, się przyzwyczaić jako tako.
Nie mam tego modzi, mo, modzika na tym.
Dobra, to co robimy?
Kurwa.
Mamy siedemnaście diaksów, ziomek, siedemnaście diaksów. Dwie siekierki diamentowe to jest sześć.
No kurwa trzeba szybko nie. To ile nam zostaje?
To mamy jedenaście. To możemy dwa hełmy i chuj. Albo dwa buty i też chuj.
No kurwa, no chyba klata daje najwięcej.
No ale to dwie klaty i bez siekierki?
To chuj, kraftuję dwie klaty.
I guess. Myślę, że żelazna siekierka wystarczy.
Trzymaj. Mm, a mamy żelazo w ogóle?
No, trochę mam.
Czy żeś zjadł? Dawaj. Eee... Kurwa, jak kraftujesz siekierkę, to tak jak jest na ikonce, czy na prawo?
Ja? Na lewo. Raz, dwa, trzy na lewo.
No na lewo, na lewo, oczywiście.
Jak na ikonkę daję. Co odpalamy?
Mm, no czekaj jeszcze. E, dobra, drewno sobie zostawię, jedzonko.
Krzemienia mam.
Jedzonko jeszcze.
Krzesiwo mam.
Weź sobie pół tych kurczaków, czy nie? Czy masz jedzenie? Bo ja mam chleb, jakieś mięso.
Mam, mam, mam. Ja mam krowę.
A to masz jedno, to sobie zestakujesz. Albo sobie opierdolę.
A zostały jeszcze jakieś diaksy?
A mamy tego zapalarę? Mm, cały jeden.
Mam zapalarę.
Na łop-, na łopatę. No czekaj, kurwa, trzeba wykopać.
<laughs> Kurwa, jakby były dwa, to chociaż enchant można by postawić.
No true.
Kurwa, pomogę ci.
No pomóż, pomóż, pomóż. <laughs> Dzięki.
Help me. <laughs> Jak szybko wykopał. Siekarz.
Czekaj, czekaj, to na trzy, cztery trzeba wejść. Jesteś gotowy?
No, trzy.
Trzy, cztery.
Dobra. O, o!
O, lawa!
Kurwa, ja żadnego kobla.
Pigme... A musimy coś złotego wziąć, bo nas będą te pigliny nakurwiać.
<laughs> Kto ma złote buty?
To czekaj, to czekaj.
<laughs>
Powtórka, powtórka, to się wytnie, to się wytnie.
Przynieś mi ten kobla czy coś. Przy okazji.
A nie wziąłeś co do budowania rzeczy?
Nie wziąłem sobie do budowania.
Ale shit. No to jednak, no wytnie się w chuj.
A my musimy chyba i tak, kurwa, ty.
Nie mamy kurwa kogo.
To netherracka wziąłem.
Co?
My musimy trochę endermanów pobić, jak chcemy, kurwa, znaleźć portal.
No tak, ale łódkę mam, mamy łódkę, mamy łódkę, więc G G.
Co daje łódź?
Się ogarnia. No można wsadzić Endermana do łódki i ci nie nakurwia.
Mm. Chłopca ogląda milion shortsów.
Akurat to widziałem na przejściu tego speeda i tak dalej.
<laughs> No nasz nie jest aż taki speed.
Czekaj, bo ta lawa to mnie wkurwia.
G G. Okej. Eee, mam łódkę, masz te do budowania, ziomek.
<clears throat> Trochę mam.
Stack dirta. A, no to chuj.
O.
No masz stack dirta. No le, no ma.
No dobra.
A tu były trzy endermany. O, jest tu. Czekaj, czekaj, ho do niego, ho, ho, ho. Tylko nie patrz mu w oczy.
Nie patrzę.
Wsiadł?
<laughs> Poszedł sobie. <laughs>
<laughs> Ja wsiadłem. <laughs>
Wyczuł, wyczuł, co się świeci.
A!
Daj, ja to zrobię, daj.
Czekaj, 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 czyli bombę. Czemu spierdalają?
Bo wiedzą, że ktoś zajebał.
Popchnij go.
O!
Wsiadł? O, bij go.
No.
Bez?
Masz repełkę?
Eee, no mam, mam, mam. Ile musimy zebrać na ten portal? Jest tam cztery, osiem, dwanaście.
No kurwa z dwanaście.
To tak z dwadzieścia.
W najgorszym wypadku dwanaście.
No ale jeszcze trzeba znaleźć portal. Tu nie postawisz. O, anime dziewczynka świnka. Ale słodziak. Wsiadł?
Mhm. Uważaj, nie,
Czekaj, nie, o kurwa, żebym z miecza nie jebnął.
nie jebie, nie. Nic nie wypada.
Dropło? O, ale shit. No to bierz łódkę i idziemy dalej.
Właśnie nie lubię tego. Nie lubię tego, że czasami nic nie, nie wypada. I co? I tyle wypada.
E, ty, a w kordy portalu trzeba zapisać, co?
O chuj, no. Cheating trochę.
Gdzie był portal? Tu. A tam chuj, cheating.
I tu
Wykorzystywanie feature'ów gierki. Dobra, czterdzieści trzysta. Mniej więcej.
waypointa zrobiłem.
czterdzieści trzysta. No ty cheaterze jebany.
<laughs> To jest to samo. No to jest bazaltowy chuj.
Na czacie by się napisało. No na bazaltowym nie respią się te? Kurwa, endermany? Aż tam tamto nie przepłyniemy, bo jest... Gasty mogą być.
Dobra.
Ho tu. Ho tu.
Także weszliśmy do Netheru.
Tam.
I ja bym ten odcinek kończył. I widzimy się w Netherze w kolejnym odcinku.
O.
Jeśli chcecie poznać, dla nas nie.
Dla was to będzie długo, a dla nas krótko.
Jeśli chcecie dowiedzieć się, co nas spotka w tym kurwa Netherze, czy świnia, to musicie niestety czekać na kolejny odcinek.
Cześć świnia. Anime dziewczynka, tak, zdjęcie z anime dziewczynką na, na miniaturkę, na miniaturkę.
Na koniec.
Nie, nie uciekaj, kurwa, zrobiłeś.
Kurwa. <laughs>
Chodź, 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 chodź do niej.
Nie.
Na miniaturkę będzie.
Kur...
<laughs> Kurwa, chodź do zdjęcia, ty chuju.
Chyba kurwa. Chyba nie chcę być na miniaturce.
Strzelaj, strzelaj!
No kurwa, czekaj.
No nie, kurwa.
Dobra, dobra, czekaj. Na F pięć się ciężko chodzi.
Chłop nie jest... No wiem.
Weź opuść.
Dobra, dawaj. To w tą stronę.
O, o.
No, go.
No kurwa, już klikałem.
<laughs>
Dawaj.
Dobra.
Nie, nie wiem. Czekaj, kurwa, zobaczę.
Zobacz, zobacz.
Zobaczę, czy git wyszło.
A tu się nagrywa jeszcze, czy już nie?
Nagrywa się, dobra, może być, może być, może być.
A, a, a. No i git. To mamy mi...
Dobra. No, do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Okej.
Pa, pa.